Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Co za historia, a ty znowu taki spokojny. <laughs>
No już zmęczony trochę tymi wszystkimi emocjami, ale na pewno szczęśliwy jestem z tego wyniku.
Czy to był najbardziej satysfakcjonujący dzień sportowy w życiu do tej pory?
Myślę, że tak. W życiu ciężko stwierdzić, ale na pewno jeden z najbardziej satysfakcjonujących, chociaż tak pamięcią daleko nie sięgam, żeby stwierdzić.
Powiedz mi, czy troszeczkę się to oko zaszkliło na podium, bo to jest wielka krokiew, to jest mekka polskich skoków, światowych skoków, to jest Zakopane, Puchar Świata. Jak tam było na tym podium?
No fajnie, tylko zimno <laughs> trochę, więc ale chyba wydaje mi się, że się nie zakręciła żadna łezka, chociaż nie, chyba nie. Ale na pewno tak trochę, może nie takim szoku, ale tak te pierwsze razy zawsze są takie, że nie wiadomo do końca, co się <laughs> dzieje dookoła, więc tak aż tak bardzo się tym cieszyć nie można, bo tak bardziej dezorientacja jest w tym, co jest dookoła, ale na pewno też bardzo się cieszyłem z tego.
Ostatni skok to była sportowa bomba, ale chyba było trochę zamieszania związanego z kolejnością na górze, prawda?
Dla mnie akurat nie, to może trochę wcześniej było. Też coś tam się spierali. Chyba sędziowie to byli, chociaż nie mam pewności, ale ja już miałem wszystko jakby
Ogarnięte.
no też tak poukładane, że już wiedziałem dokładnie, który będę jechać, więc z tym nie miałem jakiegoś problemu.
Kacper, czy to był taki skok ten w trzeciej serii ocenianej, taki skok, gdzie po prostu siadło i nie ma co tutaj dużo błędów szukać?
No tak, myślę, że niekoniecznie, nawet bym powiedział, że tak technicznie był troszeczkę gorszy od tego poprzedniego z drugiej serii. Ale na pewno te oba były bardzo podobne i dobre, ale ten chyba z drugiej serii był minimalnie lepszy może.
Ja ciebie trochę już poznałem, troszeczkę, odrobinę, cały czas cię poznajemy, ale wielkie wydarzenie, ale jestem przekonany, że ty już myślisz o tym, co jutro, o tym, co indywidualnie, no bo to jest chyba sól tego sportu.
No myślę, że teraz dużo więcej z tych konkursów indywidualnych, więc na pewno tak stają się trochę ważniejsze, że tak można powiedzieć, więc też na pewno mam nadzieję, że jutro będzie podobnie dobry wynik i miejmy nadzieję, że się uda.
Piątek, ile wczoraj udało się poskakać?
Ja akurat 3 skoki zrobiłem, ale Nie wiem dokładnie jak reszta.
Potrzebne były dla ciebie po tym dziwadle w Bischofshofen, bo to są jednak bardzo różne skocznie Zakopane i Bischofshofen.
Myślę, że trochę się przydało. Ten pierwszy skok wczorajszy był <laughs> naprawdę bardzo, bardzo dziwny. Tak szczególnie jeśli chodzi o takie czucie samego, może nie tyle całego rozbiegu, co bardziej przejścia i progu. Więc myślę, że się przydał ten wczorajszy dzień na taki dodatkowy trening, żeby złapać to czucie po tej zmianie.
Dzisiaj zacząłeś od kwalifikacji. Czy to było tak, że się rozkręcałeś, troszeczkę dokręcałeś śrubę z każdą serią?
Może trochę tak, bo ten kwalifikacyjny skok był no taki mocno <laughs> średni. Się udało tak poprawić potem na tą pierwszą serię duetów pozycję najazdową i odbicie, a w tych kolejnych seriach trochę lot był lepszy, więc tak się ze skoku na skok można powiedzieć, że się rozkręcałem, ale te dwa ostatnie już były podobne, do tego już nie było takiego <laughs> rozkręcania się jeszcze, jeszcze dalej.
Widzieliśmy, że to podium cały czas jest w naszym zasięgu od pierwszej serii, ale tak widziałem pierwszą serię konkursową, to mówię, ten Kacper na pewno będzie troszeczkę niezadowolony, że te narty za bardzo wachlowały, że to lądowanie nie takie i to zadanie będzie jasne na drugą serię. Tak właśnie podczas duetów działałeś bardzo zadaniowo dzisiaj?
No myślę, że może tak się raczej starałem skupić na jednej konkretnej rzeczy, żeby ją poprawić, a resztę tylko tak przypilnować, żeby przypadkiem gdzieś tam coś nie wyszło jakoś mocno źle. No i myślę, że się tak udało fajnie to zrobić.
Jesteś młodym człowiekiem, ja już młodym człowiekiem nie jestem. I my cały czas razem z Sandro Pertile szukamy pomysłu, jak uatrakcyjnić te skoki narciarskie. I powiedz mi jako właśnie młody sportowiec, młody człowiek, czy ten format duetów jest czymś takim, co bardziej może kręcić osiemnastolatków?
Ech, czy 18-latków to nie mam pojęcia, ale myślę, że na pewno może być troszeczkę bardziej taki atrakcyjny dla kibiców, chociaż musimy trochę szybciej się zbierać na górę, bo jest dużo mniej czasu pomiędzy tymi skokami. Ale myślę, że dla kibiców to by trzeba się na pewno ich zapytać, ale wydaje mi się, że może być trochę bardziej atrakcyjne niż te drużynówki.
Śniło ci się kiedyś podium Pucharu Świata w Zakopanem, czy nie masz takich snów?
Ech, nie wiem, a chyba nie, <laughs> chociaż większość snów to nie pamiętam, także teraz ciężko było przypomnieć sobie.
A śnią ci się skoki?
Wydaje mi się, że czasami się gdzieś tam zdarzało, ale to już bardzo <laughs> dawno temu, ale też pewności nie mam.
Pytam o te skoki dlatego, bo mnie zszokowałeś. Wszyscy przyjechaliśmy bardzo zmęczeni z turnieju czterech skoczni. Ja to tak powoli, w dresie, herbatka, jakaś praca, a gość po prostu stoi na Orlen Cupie z Konradem Tomasiakiem i dalej na skoczni narciarskiej. Ty limitu, chłopie, nie znasz.
No tak na dobrą <laughs> sprawę to się po prostu późno wstałem i od razu właściwie tam pojechałem, bo <laughs> prosił mnie Konrad, żeby po niego przyjechać, <laughs> więc no chwilę tam w sumie posiedziałem, ale nie zmęczyło mnie to jakoś bardzo, więc nie było jakoś bardzo źle pod tym względem.
No, to sobie taksówkarza wybrał. Nie było nikogo innego dostępnego?
<laughs> Niby było, ale tak stwierdziłem, że pojadę po niego.
Nie masz przesytu skoków? Właśnie. Pewnie też fajnie, co? Że złapać trochę perspektywy. Wracasz z turnieju czterech skoczni, my, dziennikarze, pompa, kibice i Orlen Cupy z powrotem.
Tak, chociaż akurat skoków chyba Jeden <laughs> udało mi się obejrzeć tam na żywo, także tak za wiele nie pooglądałem, bo trochę za późno przyjechałem, ale na pewno też tak dobrze było wrócić trochę popatrzeć, jak to teraz wygląda, bo też widziałem, że kontrole się <laughs> zaostrzyły sprzętu dosyć mocno.
No tak, można złapać dyskę tak zwaną, dyskwalifikację na Orlen Cupie. Ostatnie pytanie, widziałeś, co się dzieje tutaj w Zakopanem? Normalnie flagi z tobą sprzedają. <laughs>
To tego nie <laughs> widziałem.
No nie wiem, czy to wszystko jest licencjonowane, trzeba by to sprawdzić. Nieważne, słuchaj Kacper, dziękujemy ci bardzo jako kibice, bo ja chyba po raz pierwszy w tym sezonie z radości do góry wyskoczyłem. Nie sądziłem, że tak potrafię jeszcze i myślę, że wielu Polaków również wyskoczyło. Dzięki.
Nie ma <laughs> za co mogę powiedzieć. Dziękuję też wzajemnie.